Siema! Korzystając z tego, że mam chwilę wolnego na pauzie, to postanowiłem pokazać wam moje najlepsze fotki i opowiadać o nich trochę historii. Są to fotki, które ja zrobiłem, bądź fotki, na których jestem. Pierwsza fotka, czyli najstarsza w tym zestawieniu, to jest zdjęcie, na którym ja jestem, czyli zrobił je mi mój kolega i zostało ono zrobione na MRU, czyli na Międzyrzeckim Rejonie Umocnionym. Już kiedyś gdzieś tutaj wspominałem, że bardzo, bardzo, bardzo interesuję się bunkrami i różną fortyfikacją. I można powiedzieć, że MRU to jest taka mekka bunkrowania w Polsce, bo to jest taki duży system umocnień bunkrów połączonych podziemnymi tunelami, więc to jest takie miejsce, o którym chyba każdy ze środowiska bunkrowego słyszał i też większość osób z tego środowiska tam była, często nie raz, a wielokrotnie. To zdjęcie zostało zrobione w 2015 roku podczas wypadu na MRU. To było takie zdjęcie pokazujące ogrom tego całego systemu, bo to jest długi, prosty tunel. Zdjęcie jest zrobione dobrą lustrzanką, doświetlone kilkoma latarkami na długim naświetlaniu i mimo wszystko nie widać końca. I MRU tak wygląda, że stoisz w tunelu, on ma przed sobą kilometr prosto i świecisz mocną latarką, po prostu nie widzisz końca. To jest tunel, który się ciągnie w nieskończoność. Znaczy, no tak naprawdę to ciągnie się tam maksymalnie te paręnaście kilometrów, ale wow, naprawdę robi to wielkie wrażenie. I w ogóle cały ten wypad był fajny, bo jechaliśmy... To było tak, że na ten wypad pojechaliśmy moją pierwszą fronterą, nie, moją drugą fronterą i praktycznie to było chwilę po jej zakupie, po prostu ja w ogóle nie wiedziałem nic o tym aucie, nie wiedziałem, jak ono sobie radzi w terenie czy coś, po prostu zebraliśmy się w ekipę, wsiedliśmy w 4 osoby we frotę, machnęliśmy kilkaset kilometrów, żeby pojechać na MRU. No, takie przygody będzie się pamiętało całe życie, bo to są takie proste rzeczy, takie, no, takie typowe przygody po prostu, czyli pojechała ekipa, kilku chłopa, pozwiedzali bunkry, rozpalili ognisko. To są takie fajne, fajne wakacyjne wspomnienia. Kolejne zdjęcie wykonane rok później i to jest Lac du Mont-Cenis, czy jak to się czyta po francusku. To mnie trochę pokonuje, bo ja z francuskim to za wiele nie mam wspólnego. Ale jest to jezioro położone chyba w Alpach, to było, nie, na górach też się bardzo nie znam. Tak, są takie góry między Francją a Włochami, no to mogą być Alpy. I to jest bardzo wysoko położone jezioro. Na ilu metrach to też nie przygotowałem się do tego odcinka, więc zobaczycie tylko tutaj napis na ilu metrach. I to zdjęcie zrobiłem przez zupełny przypadek i znalazłem się tam przez zupełny przypadek. Bo tak jak teraz jeżdżę dużym, to kiedyś, żeby szybko zarobić sobie trochę kasy w wakacje, wsiadłem po prostu na busa i jeździłem busem. I to było tak, że jechałem z Francji do Włoch I po prostu musiałem gdzieś tam przekroczyć granicę i ominąć płatny tunel. No i po prostu pojechałem przez góry. Nawet nie wiedząc dokładnie, gdzie ja jadę i czy ta droga jest tylko kilka miesięcy w roku otwarta i w ogóle, więc wow, udało się. I jak wjeżdżałem w góry, to było jeszcze ciemno. Wyjeżdżając z doliny dopiero gdzieś tam pojawił się jakiś wschód słońca, ale wiadomo, że ten wschód słońca w dolinie to jest taki, że słońce niby wstaje bardzo szybko, ale bardzo późno. I wyjeżdżając w góry było jeszcze ciemno, praktycznie jechałem sobie w górę, w górę, nikt nie jechał, po prostu pusta droga, serpentyny, cały czas w górę. I jak już wyjeżdżałem gdzieś tam pod szczyt tej drogi, nie mówię szczyt góry, tylko szczyt tej drogi, to już zaczęło robić się naprawdę widno. Już było wiadomo, że dzień się zaczyna, to była, nie wiem, 4:35 rano, no bo to były wakacje, lipiec albo sierpień. I w pewnym momencie wyjeżdżam za takiej górki i widzę to, właśnie to wow, które widzicie na tym zdjęciu. Ja tutaj zatrzymałem się po prostu w takiej zatoczce przy drodze, bo fajne jest to, że w górach jest bardzo dużo zatoczek. One są w dwóch celach. Po pierwsze, jakby komuś grzały się hamulce, żeby było gdzie stanąć. A po drugie, dużo osób jak widzi zajebiste widoki w górach, to po prostu chce stanąć i strzelić fotkę. Więc żeby dało się gdzieś bezpiecznie stanąć, to po prostu są takie zatoczki. Stanąłem w takiej zatoczce i stałem tam z pół godziny jak wmurowany, no bo ten widok, który na tym zdjęciu widzicie, to jest po prostu wschód słońca w górach bez żadnych filtrów. Tam były naprawdę takie kolory. I co więcej mogę powiedzieć, na żywo robiło to jeszcze większe wrażenie niż na zdjęciu, bo była ta przestrzeń. Góry robią wrażenie na zdjęciach, ale jak ktoś chodzi po górach, to wie, że zdjęcia nie oddają tej przestrzeni, która jest na żywo. No, to był jeden z większych plusów pracy jako kierowca busa, bo to jest ciężka praca. Fakt, nie najgorzej płatna, ale ciężka. Ale fakt, że wtedy miałem okazję być w kilku bardzo fajnych miejscach widokowo, no to jest niewątpliwy plus tej roboty, a drugim plusem było to, że kupiłem sobie nowe opony do terenówki. No, także Lac du Mont-Cenis, Lac du Mont-Cenis, coś takiego. Ale jakbyście mieli okazję gdzieś tam tej okolicy jechać, to szczerze polecam wam przejechać specjalnie tamtędy i zobaczyć to jeziorko. Kolejna fotka, którą widzicie, to jest takie zdjęcie, które lubię pokazywać każdej nowo poznanej osobie. Jak ktoś się mnie pyta, co robię w życiu, to właśnie pokazuję tą fotkę. Bo ta fotka może nie jest jakoś super zrobioną fotką, ale robi wrażenie, bo po prostu widać na niej osobę, która leży na hamaku nad jeziorem z wulkanem w tle, więc hello, ile osób, które znacie, bądź wy, wisiało sobie na hamaczku nad jeziorem z wulkanem w tle, więc to robi wrażenie. A jak do tego doszło i gdzie to się stało? To też jest jeden wielki zbieg okoliczności, bo zdjęcie zostało zrobione w 2017 roku i to jest jezioro Tabaskuri na pograniczu Gruzji i Armenii. A jak się tam znalazłem na tym pograniczu gruzińsko-armeńskim, to jest w ogóle bardzo ciekawa i też taka historia, która wydarzyła się z zupełnego przypadku. Pewnie kojarzycie, że w 2017 roku pojechałem fronterą do Albanii.
A kilka dni po powrocie, dosłownie nie wiem, 2-3 dni do powrocie, dowiedziałem się, że za kolejne 2-3 dni mam okazję pojechać na tripa do Gruzji. Także no nie zastanawiałem się długo, tylko powiedziałem, dobra, jadę. Pojechałem najpierw z jedną ekipą, potem przesiadłem się do drugiej, najpierw Bałkany, Turcja, potem Gruzja, Armenia. Taki klasyczny trip wesołą ekipą. I tam na bardzo dużym spontanie, po prostu na miejscu szukając w internecie, po przewodnikach albo po prostu na spontanie fajnych rzeczy, kręciliśmy się po okolicy i zwiedzaliśmy. I stwierdziliśmy, że jedziemy do Armenii, z Gruzji do Armenii i przebijamy się przez góry. Jechaliśmy w ogóle Volkswagenem T3 w napędzie na tył, na małych kółkach, w 7 osób, także no fajnie, że w ogóle pojechaliśmy w te góry nocą i nie spodziewaliśmy się, po jak ciężkim terenie jedziemy. Dopiero rano, jak wyszło słońce, to było takie wow, dobra, trzeba trochę uważać, bo faktycznie nie jest łatwo. I o tym jeziorze dowiedzieliśmy się właśnie z przewodnika po Gruzji, że jest takie bardzo fajne jeziorko w górach, wysoko położone, w bardzo dzikim miejscu. No to pojechaliśmy, no bo co może później tak, przecież byliśmy tylko jednym 30-letnim samochodem, damy radę. No i dojechaliśmy na miejsce, rozbiliśmy takie małe obozowisko po prostu w środku nocy, żeby pójść spać i rano wstaliśmy i naprawdę było przepięknie, także stwierdziliśmy, że zostajemy tam na cały dzień. Posiedzieliśmy sobie po prostu niektórzy na trawie, niektórzy na hamaku, jakiś obiadek zrobiliśmy sobie, piwko i po prostu patrzyliśmy na te niesamowite widoki, bo naprawdę Kaukaz jest przepiękny. I to by było tak naprawdę tyle. To wszystko było jeden wielkim przypadkiem. To nie było planowane zdjęcie, to nie był planowany bardzo wyjazd, to nawet nie było bardzo planowane miejsce, do którego się dostaliśmy. Po prostu pojechaliśmy przed siebie ahoj przygoda i właśnie powstała jedna z najlepszych fotek, jakie mogę wam pokazać. Kolejne zdjęcie, które widzicie, to są Bałtowskie Bezdroża 2018 i możecie się zastanawiać, co w tym zdjęciu jest takiego niezwykłego. No może fakt, nie jest to jakieś mega spektakularne zdjęcie, tak jak na przykład właśnie ten widok we Francji, ale dla mnie to zdjęcie ma bardzo duże znaczenie, bo pokazuje właśnie to, co kocham robić w życiu, czyli offroad oraz realizację filmów związanych z offroadem. I to zdjęcie jest moją tapetą na komputerze, bo oprócz tego, ile dla mnie znaczy, przy okazji jest po prostu ładną kompozycją graficzną. I zostało ono wykonane na Bałtowskich Bezdrożach 2018, czyli w sumie takim największym i najfajniejszym rajdzie offroadowym w Polsce. Taka mekka polskiego offroadu, czyli Bałtów. To jest takie miejsce, do którego w każdym roku wracamy. Dużo takich offroadowców, którzy w Polsce ścigają się na wynik, po prostu też nie widzą kalendarza offroadowego na dany rok bez Bałtowa. No i my tak samo uważamy, że Bałtów to jest bardzo fajne miejsce, uwielbiamy tam wracać i realizować stamtąd filmy. I na tym zdjęciu widzicie właśnie samuraja, który właśnie zdobywa pieczątkę za kierownicą Mateusz Zych. Pozdrawiam cię serdecznie, Mateusz. To jest taki samuraj, taki jak każdy samuraj w polskich rajdach powinien wyglądać, czyli niby samuraj, ale z drugiej strony porządnie zmotany do rajdów. I to jest auto, które tak naprawdę wygrywa rajdy.
I przy okazji widzicie, jak tak z backstage'u wygląda nagrywanie takich rajdów, czyli aparat w łapie z mikrofonem, ujęcie na samochód z bliska i przez to, że te rajdy są takie dynamiczne, tam dużo się dzieje, to my kręcimy wszystko z ręki, no bo używanie dużej stabilizacji obrazów jest naprawdę fajne, bo jakby stabilne ujęcia są super, no ale nie w sytuacji, w której walczymy w terenie obok aut. Także ja uwielbiam to zdjęcie po prostu. Ono pokazuje te obie pasje, które kocham, czyli offroad i realizację filmów w takim jednym połączonym miejscu. No i chwilę po bałtowskich bezdrożach wybrałem się do Rumunii i tam zrobiłem kolejną fajną fotkę. No i tak naprawdę to miejsce jest bardzo oklepane. Chyba każdy, kto upalał terenówką w Rumunii, pojechał sobie na wyjazd do Rumunii, zna tą skałkę i był na tej skałce. Ale stwierdziłem, że come on, ta skałka jest tak fotogeniczna, że po prostu władowałem się frotką na tą skałkę. Poprosiłem Zygzaka, żeby zrobił mi zdjęcie. I nie wiem, lubię to zdjęcie. Tam jest też to, co kocham, czyli taka natura, ładna kompozycja na tej skałce, zachód słońca. No i to zdjęcie mi się kojarzy po prostu z tym, co wtedy tam się działo na tym wyjeździe, czyli tym, że my na tej skałce rozbiliśmy sobie obóz na noc, było ognisko, integracja w ekipie. Fajnie wspominać po prostu takie rzeczy i raz na jakiś czas wrócić do takich wspomnień, obejrzeć sobie film z wyjazdu, przypomnieć sobie, jak to było. No i od razu pojawia się taka chęć planowania kolejnych wyjazdów. Teraz wracamy do bardziej spektakularnych scenerii, no bo come on, stoję na skałce nad wodospadem. To zdjęcie zostało zrealizowane na Islandii. Na początku 2019 roku wybraliśmy się ekipą na Islandię zrealizować tam materiał, jak wygląda offroad na Islandii. No i offroad offroadem, ale Islandia jest przepiękna. Islandia pokazuje taką potęgę natury. Tam są wszechobecne wulkany, gejzery, wodospady. Jest to wyspa na środku Oceanu Atlantyckiego i to jest hardcore po prostu. I to, że masz lodowce, a nieopodal gorące źródła i możesz siedzieć w ciepłej wodzie, patrząc na wszystko dookoła zimne. Wow, po prostu robi ogromne wrażenie. No i cała masa wodospadów. Jak przeglądacie jakiś przewodnik turystyczny po Islandii, to ci pokazuje wodospad, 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 wodospad. I jechaliśmy sobie przez Islandię i stwierdziliśmy, a jest jakiś wodospad przy drodze, zjedziemy tam, jest blisko, zobaczymy. I wow, po prostu zrobiło nas takie wrażenie. A dzień wcześniej byliśmy nad Gullfossem, tym ogromnym wodospadem, który jest znany przez wszystkich na Islandii. I szczerze powiem, Gullfoss nie robi takiego wrażenia jak ten mały wodospadzik tutaj. Znaczy ten nie jest taki mały, ale ta sceneria tutaj jest taka trochę marsjańska, księżycowa, postapokaliptyczna, takie brązowe skałki, ta woda. Po prostu stwierdziłem, jak zobaczyłem tą skałkę, stwierdziłem, wchodzę na tą skałkę. Adam wtedy latał dronem, to mówię, kurde, chcę mieć foteczkę na tej skałce, bo jest niesamowita.
I kurczę, jak tak przypomnę sobie tą Islandię, to myślę, nie no, muszę tam wrócić, także trzeba zaplanować sobie jakoś sensownie czas i wybrać się znowu na Islandię. No i chwilę po powrocie z Islandii trzeba było gdzieś pojechać na majówkę, znaczy trzeba, nie trzeba, po prostu był to dobry pretekst, żeby gdzieś wyskoczyć. I wybrałem się z Przemysławem i Szafą na Ukrainę, trochę poupalać patrolami. I tam na Ukrainie odwiedziliśmy taki opuszczony hotel. Czy opuszczony, czy nigdy nie skończony w budowie, tego do końca nie wiem, bo jest taka fotka tego historyczna, znaczy fotka, to jest taki obraz rycina i nie wiem, czy to jest obraz przedstawiający gotowy ten hotel, jak wyglądał, czy to był projekt, jak miał wyglądać, teraz widzicie to. I po prostu zobaczyłem urbex, wbiłem, bo lubię wbijać na różne opuszczone budynki, szczególnie jak są w górach z zajebistym widokiem. No i zobaczyłem tą kompozycję, to światło przecinające się przez te filary, te góry w tle. Wziąłem telefon, stwierdziłem, cyk, tu jest pięknie i strzeliłem foteczkę. Tak, to jest fotka zrobiona telefonem i w ogóle chyba wszystkie fotki, które widzieliście do tej pory, były zrobione telefonem. Bo nie mam pewności, czy fotka ta zrobiona nad tym wulkanem w Gruzji była zrobiona telefonem czy aparatem, ale cała reszta... A nie, jeszcze na MRU było zrobione aparatem, czyli dobra, mylę się. No ale ta fotka jest zrobiona telefonem i jest prześliczna i tutaj tak samo, w ogóle te kolory takie były naprawdę, to nie są kolory przefiltrowane trzema filtrami na Instagramie. Także jak widzicie, nawet Ukraina potrafi być piękna. A tak serio, Ukraina jest bardzo pięknym krajem, może nie architektonicznie, ale jeżeli chodzi o widoki, szczególnie w Karpatach, no są prześliczne. I fajne jest też to, że te prześliczne widoki są dla nas offroadowców tam bardzo dostępne i tak naprawdę tylko dla nas offroadowców. Znaczy no jeszcze dla tych, co lubią chodzić z buta po górach. Ja nawet trochę lubię chodzić z buta po górach, ale zdecydowanie wolę jeździć tam terenówką, to jest mniej męczące. No i przejdźmy teraz do zdjęcia zamykającego tą listę. W 2019 roku miałem okazję pojechać z Rafałem Sonikiem na Silk Way Rally. To jest taki bardzo duży rajd w stylu Dakaru, praktycznie można powiedzieć drugi największy po Dakarze. I to jest rajd, który przebiegał przez Rosję, Mongolię i Chiny. Mogę wam jeszcze dodać, że Rafał wygrał ten rajd w swojej kategorii kładów, także wielkie chapeau bas, Rafał. I to zdjęcie zostało zrobione w Chinach tuż po przekroczeniu granicy mongolsko-chińskiej. W ogóle z całym tym przekraczaniem granicy mongolsko-chińskiej mieliśmy duże perypetie, bo zepsuł nam się samochód medialny na środku przejścia granicznego. Wjeżdżamy Land Cruiserem na przejście graniczne, a on po prostu się zepsuł. Udało nam się przejechać tą granicę, przepychając auto. I straszyli nas, że w Chinach sobie z tym nie poradzimy w ogóle, a reszta ekipy śpieszyła się jechać dalej, no bo to był rajd, jednak liczył się wynik, a jakaś ekipa medialna to kim oni byli. Więc zostaliśmy trochę sami, w 5 osób w Land Cruiserze 70 popsutej na granicy, ale okazało się, że Chińczycy Pogranicznicy chińscy stwierdzili, że wow, ekipa rajdowa z Polski, w ogóle róbmy sobie z nimi fotki. My się tam do Google tłumaczem i angielskim łamanym dogadaliśmy, że mamy popsuty samochód i szukamy mechanika. I chińska policja zaholowała nas do warsztatu, gdzie na ulicy jakiś chiński majster zaczął grzebać przy wtryskach i pompie wtryskowej w Toyocie i auto odpaliło. I w ogóle totalnie za darmo, bez żadnego przypału, bez problemu, tylko dlatego, żeby nam pomóc, bo byliśmy ekipą rajdową i widać było u nich, że zamiłowanie do motorsportu w nich było wielkie, że naprawdę widzieli, że jesteśmy ekipą rajdową i oni lubią rajdy i po prostu chcieli nam pomóc i to było przepiękne, bo to było pierwsze takie... Każdy kraj na tobie robi jakieś pierwsze wrażenie i ono potem w tobie dłużej zostaje. I Chiny zrobiły na mnie niesamowicie dobre pierwsze wrażenie właśnie tym, że pomogli nam na tej granicy. Ale szczerze mówiąc, później zrobiły na mnie bardzo słabe wrażenie tym, że w Chinach jest wszędzie syf. Jest tak biednie i syfiasto. Są kraje, które są biedne, ale ludzie żyją tam szczęśliwie i dobrze się bawią. No po prostu są szczęśliwymi ludźmi. A w Chinach ten dysonans poznawczy był dosyć duży, bo okazało się, że widać wielką infrastrukturę, projekty, dobre drogi, wieżowce, syf na wsiach, biednych ludzi, syf na ulicach, wszędzie syf, muchy i ogólnie syf. I trochę się zraziłem do Chin i jeżeli miałbym wybrać jakiś kraj, w którym byłem i do którego chciałbym znowu pojechać, to raczej nie będą to Chiny. Wjechaliśmy do Chin z Mongolii, z terenu pustynnego, bo to są okolice pustyni Gobi cały czas. Cały czas było tak płasko, stepowo i nagle na horyzoncie w Chinach wyrastają góry. Po prostu widać stożki, coraz to większe i większe, większe. Jedziesz taką płaską drogą, a w tle góry. Trochę jak na amerykańskich filmach, taka płaska droga i nagle góry w tle. Więc stwierdziłem, że wow. Przy okazji też golden hour, bo był wieczór, jakaś 19, zachodziło słońce, więc strzeliłem fotkę. I to jest taka fotka, która jak ją strzeliłem, to już wiedziałem, że będzie w tym kanonie moich najlepszych fotek w danym przynajmniej roku, bo po prostu wow. Robiło to niesamowite wrażenie. Do tej pory robi na mnie. Za każdym razem jak widzę tą fotkę, to przypominam sobie cały ten rajd, ten trud na rajdzie, bo tak naprawdę ekipa medialna ganiała z całym teamem rajdowym i jak to powiedział Marcin na rajdzie, to jest Silk Way, tu się nie śpi. <laughs> My sypialiśmy po 4 godziny dziennie, także no był wycisk. Ale uwielbiam takie życie, uwielbiam jazdę od rajdu do rajdu, nagrywanie tych rajdów, spanie po 4 godziny i oglądanie tych niesamowitych widoków w różnych miejscach. A tak w ogóle te wszystkie fotki, te fajne, które teraz zobaczyliście i te mniej fajne i średnie, możecie zobaczyć na moim Instagramie. Bo mój Instagram to jest takie miejsce, gdzie ja wrzucam różne właśnie fotki z tego, co robię w życiu, z różnymi samochodami, które testuję, z widokami z podróży, z różnych miejsc, gdzie bywam. Staram się tam wrzucać raczej fajniejsze fotki, takie typowego spamu tam nie wrzucam, tylko po prostu raz na jakiś czas wrzucę coś takiego, co uważam, że warto się tym podzielić. Bo w sumie czym byłyby podróże bez możliwości opowiadania o nich. Także myślę, że z czystym sercem zapraszam Was na mojego Instagrama. Tymczasem skończyła mi się pauza, muszę ruszać dalej w drogę. Także życzę Wam miłego dnia, wieczoru czy poranka. Nie wiem, kiedy to oglądacie, pewnie w pracy albo siedząc na kiblu.
Trzymajcie się!